Rosyjska inwazja na Ukrainę. Co nas czeka? Wojna się zaczęła.
Russian President Vladimir Putin has signed a decree to send what he is describing as peacekeeping troops into the separatist regions of Luhansk.
From that, you can conclude that the invasion of Ukraine has begun.
Jak podaje ukraińska armia, od początku doby dokonano około osiemdziesięciu czterech ostrzałów.
This is exactly the play he made in two thousand eight in Georgia, uh, and then again in twenty fourteen, first with Crimea and then in the same area, the Donbas.
Witajcie! Moje przewidywania na podstawie analiz eksperckich niestety, ale się sprawdziły. W nocy z dwudziestego pierwszego na dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, tuż po zakończeniu chińskiej olimpiady, Rosja bezprawnie, podważając międzynarodowe standardy, wkroczyła na terytorium Ukrainy do Donbasu. To wszystko jest następstwem uznania niezależności separatystycznych republik Donieckiej i Ługańskiej. Jednak zanim Rosjanie wkroczyli do naszego sąsiada, Putin w swoim megalomańskim stylu wygłosił chore orędzie do narodu, w którym podważał istnienie Ukrainy, jednocześnie usprawiedliwiając swoją decyzję.
Еще раз подчеркну, что Ukraina для нас это не просто соседняя страна. Это неотъемлемая часть нашей собственной истории, культуры, духовного пространства. Итак, начну с того, что современная Ukraina целиком и полностью была создана Россией. Точнее, большевистской, коммунистической Россией, которую и в наши дни можно с полным основанием назвать Ukraina имени Владимира Ильича Ленина. Он ее автор и архитектор.
Wojna, można powiedzieć, że już się zaczęła, ponieważ Rosjanie prawdopodobnie nie zaprzestaną tylko na terytorium, do którego wkroczyli. Putin sam w końcu oświadczył, że Ukraina swoje istnienie zawdzięcza tylko i wyłącznie Związkowi Radzieckiemu, co zresztą potwierdził w swojej wypowiedzi. Dodatkowo, jak wam już w poprzednich materiałach opowiadałem, prezydent Rosji w dość emocjonalny sposób napisał nawet esej o historycznej jedności Rosjan i Ukraińców, w którym stwierdza, że są oni jednym narodem, rozdzielonym przez zły Zachód. Oskarżenia padały także w stronę Polski. Co więcej, Putin stwierdził, że jego wojska zaprowadzą porządek w całym Donbasie. Rzecz w tym, że połowę kontrolują siły ukraińskie, w tym między innymi strategicznie i historycznie ważny ośrodek w Mariupolu, w którym żyje niemal czterysta pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców. Więc do eskalacji na pewno dojdzie. Pytanie tylko kiedy. Ale słysząc, że separatyści postanowienia mińskie tylko w jeden dzień łamali ponad sto razy, używając w tym pocisków artyleryjskich, możemy spodziewać się dosłownie wszystkiego. Amerykanie ewakuowali swoich dyplomatów z Ukrainy do Polski, a w nocy z dwudziestego pierwszego na dwudziestego drugiego lutego można było zauważyć nadzwyczaj intensywny ruch nad naszym krajem amerykańskich sił powietrznych, czemu dokładnie przyjrzymy się w toku tego materiału.
Zatem dziś dowiecie się, jak ta sytuacja wpłynie na Polskę i co to dla nas wszystkich oznacza. Co może czekać Ukrainę na dniach? Dlaczego Rosja może doprowadzić do największej wojny w Europie od czasów drugiej wojny światowej?
I'm afraid to say that the, the plan that we're seeing is for something that could be really the, the biggest war in Europe since nineteen forty-five, in just in terms of sheer scale.
Oprócz tego przyjrzymy się ruchom wojsk oraz najważniejszym doniesieniom z Ukrainy, ale też z Polski. Zatem zapraszam Was do oglądania. Słuchajcie, jeśli poszukujecie najnowszych informacji na temat tego, co dzieje się w sprawie Rosji i Ukrainy oraz moich analiz, to zapraszam Was na mojego Instagrama, ponieważ tylko w jeden dzień moim relacjom zaufało prawie dziesięć tysięcy nowych osób, za co Wam serdecznie dziękuję. Jeśli natomiast chcielibyście wesprzeć moją pracę, a dodatkowo sami chcielibyście spróbować udźwignąć ciężar światowej geopolityki, to polecam Wam moją własną planszówkę, czyli Globalista, w której znajdziecie drewniane elementy, dobrze wykonaną grubą mapę Europy jak i świata i mnóstwo unikalnych jednostek. Można w nią grać od dwóch do nawet sześciu osób. Gra cieszy się waszą bardzo dobrą opinią i łącznie, za co serdecznie dziękuję, kupiliście już kilka tysięcy sztuk. Na mojej stronie znajdziecie też drewniane, ozdobne ramki z polskimi jak i zagranicznymi miastami, które idealnie nadadzą się do przyozdobienia czterech ścian w domu. Jeśli możecie, zostawcie też waszą subskrypcję, ponieważ jesteśmy już blisko pół miliona. I chciałbym was też przeprosić za mały poślizg z moją grą mobilną, ale chcemy ją naprawdę dopracować. I przy dobrych wiatrach do ściągnięcia będzie pod koniec lutego lub na początku marca. Dziękuję wam za wyrozumiałość. Będziecie w niej mogli w ramach krótkiej, strategiczno-zręcznościowej rozgrywki multiplayer rozwijać wasze umiejętności jako światowy lider, stając się prawdziwą potęgą i zapisując się na kartach historii. To wszystko już niedługo. Dzięki za uwagę, czas już skupić się na najważniejszym. Według ostatnich danych Rosjanie wokół Ukrainy zgromadzili blisko dwieście tysięcy wojsk, przy czym trzydzieści tysięcy z nich stacjonuje na terytorium Białorusi. Do tego dochodzą też przyłączeni teraz separatyści, których armia liczy około trzydzieści tysięcy osób. Ale są oni zdolni do szybkiej mobilizacji i rozszerzenia swoich szeregów o następne kilkadziesiąt tysięcy osób. Może to też umożliwić decyzja Rosji zawarta w dekrecie Putina o uznaniu separatystycznych republik ludowych Donbasu. Znajduje się tam zapis o możliwości utworzenia na ich terytorium rosyjskich baz wojskowych, a co za tym idzie, dozbrojenia rebeliantów. Na chwilę obecną nie ma pewności, ile rosyjskich wojsk wjechało na wschód Ukrainy, ale nagrania pokazują, że było ich naprawdę wiele, o czym świadczą długie kolumny wojskowego sprzętu, w tym między innymi czołgów.
Putin addressing uh, the Russian people, saying he reveals uh, that he intends to recognize two Russian-controlled separatist regions in eastern Ukraine.
Ситуация на Донбассе вновь приобрела критический острый характер.
Po ogłoszeniu przez Putina niezależności separatystycznych republik w Donbasie lokalni włodarze mieli nie lada powody do radości, co udało mi się znaleźć na Telegramie. Podobne reakcje można było zauważyć u części lokalsów, bowiem ci wywieszali flagi i traktowali to niemal tak, jak święto narodowe. Rzecz w tym, że chyba nie zdają sobie do końca sprawy z tego, co może się tam zaraz stać. No ale chyba na głupotę nie ma lekarstwa. Światowi, jak i polscy przywódcy próbują dokonać analizy tego, co się stało oraz w odpowiedni sposób zareagować.
Przede wszystkim ważne jest to, że tak jak powtarzamy, po pierwsze, żeby stać przy Ukrainie, po drugie, że zarówno Unia Europejska, jak i Sojusz Północnoatlantycki, ten przysłowiowy Zachód, zachował w tej, w tej sytuacji jedność. Stoimy na stanowisku, że potrzebne są poważne sankcje. Każdy z nas realizuje swoje zadania i musimy działać. Mamy poczucie tego głębokie, że trzeba uczynić wszystko, aby zatrzymać inwazję na, na Ukrainę i aby zachować pokój.
Natomiast Wielka Brytania nałożyła sankcje na kilka rosyjskich banków.
Today, the U K is sanctioning the following five Russian banks: Rossiya, I S Bank, General Bank, Promsvyazbank and the Black Sea Bank.
U S A zakazały jakiejkolwiek współpracy gospodarczej z separatystycznymi republikami.
We're implementing full blocking sanctions on two large Russian financial institutions. We're implementing comprehensive sanctions on Russian sovereign debt. We'll also impose sanctions on Russia's elites and their family members.
Jednak spośród tych wszystkich kar, chyba najważniejszą wiadomością, istotną także dla Polski, jest wstrzymanie przez Niemcy certyfikacji gazociągu Nord Stream dwa. Kanclerz Olaf Scholz poinformował, że nie może być ona kontynuowana po ostatnich działaniach Rosji, a oznacza to, że uruchomienie nowej nitki gazociągu łączącego Rosję z Niemcami jest niemożliwe, co potwierdzają słowa Scholza.
Bundeswirtschaftsministerium heute gebeten, den bestehenden Bericht zur Analyse der Versorgungssicherheit bei der Bundesnetzagentur zurückzuziehen. Das klingt zwar technisch, ist aber der nötige verwaltungsrechtliche Schritt, damit jetzt keine Zertifizierung der Pipeline erfolgen kann. Und ohne diese Zertifizierung kann Nord Stream zwei ja nicht in Betrieb.
Zatem gaz na zachód dalej będzie musiał częściowo płynąć przez Ukrainę, co dla Rosji jest jednym z najbardziej destruktywnych skutków konfliktu. Unia Europejska ma ponownie przeprowadzić ocenę bezpieczeństwa dostaw, ponieważ sytuacja zasadniczo się zmieniła i już niedługo może nas wszystkich czekać jeszcze większy kryzys surowcowy, co doskonale pokazują wykresy, jak zachowują się ceny ropy, gazu czy niezwykle rzadkich metali takich jak pallad i nikiel, których dostawy niemal w połowie pochodzą z Rosji, a są one odpowiedzialne głównie za branżę motoryzacyjną.
która już teraz, jakby nie patrzeć, ma problemy z mikrochipami oraz półprzewodnikami. Zatem samochody mogą podrożeć na niespotykaną do tej pory skalę. Rosjanie jednak zdają się tym nie przejmować, a Putin, pomimo tego, że rosyjska gospodarka jest tak słaba jak dawno nie była, brnie w to dalej, ponieważ ratują go surowce. Dlatego operacja fałszywej flagi mająca na celu legitymizować działania armii rosyjskiej, oskarżając Ukraińców o zbrodnie na ludzkości, trwa w najlepsze.
То, что происходит на Донбассе сегодня, это и есть геноцид.
We wtorek dwudziestego drugiego lutego w rosyjskiej telewizji publicznej Rosja dwadzieścia cztery opublikowano materiał, w którym oskarża się ukraińskie wojsko o atak terrorystyczny, w którym miały zostać wysadzone cywilne samochody. Zresztą posłuchajcie sami.
Произошел очередной теракт. Вооруженные силы Украины взорвали на этой трассе Донецк-Горловка два самодельных взрывных устройства.
Prawdopodobnie dowody zostały spreparowane, a podobnych akcji na Twitterze pokazujących też w pewnym stopniu niezaradność rosyjskiej propagandy jest znacznie więcej. W tym całym medialnym hałasie warto jeszcze zauważyć tą wypowiedź, którą wam zaraz pokażę, ponieważ może ona wskazywać na dalszy kierunek rozwoju sytuacji ze strony rosyjskiej.
Я думаю, никто не может утверждать, что украинский режим, начиная с государственного переворота в две тысячи четырнадцатом году, представляет весь народ, проживающий на территории а, украинского государства. Многие регионы Украины отвергли а, подобный антиконституционный а, шаг, который, в общем-то, начал трагические страницы в, в украинской истории.
Jak sami słyszeliście, szef M S W Rosji Siergiej Ławrow zakwestionował prawo Ukrainy do suwerenności. Oświadczył, że takie prawo powinno być respektowane tylko wobec państw, które reprezentują cały naród żyjący na jego terytorium. A Ukraina, zdaniem rosyjskiego ministra, od dwa tysiące czternastego roku po rewolucyjnej zmianie władzy takim państwem nie jest. Ten argument przytaczany jest z uwagi na ponad osiem milionów Rosjan żyjących na Ukrainie oraz na fakt, że nawet pięćdziesiąt procent społeczeństwa mówi po rosyjsku i do tej pory w trakcie wyborów opowiadali się oni za polityką współpracy z Kremlem. Jednak pomimo tego nie uwzględnia faktu, że wiele z tych osób chce istnienia Ukrainy, a ostatnie poparcie na poziomie niemal pięćdziesiąt procent dla ukraińskiej armii wśród obywateli oraz marsze patriotyczne w Kijowie i innych największych metropoliach kraju wyraźnie pokazują, że Ukraińcy będą walczyć, a wojna może przybrać znacznie większą skalę. Na ten scenariusz szykują się też polskie władze.
Szczególną wagę miał omówienie projektu ustawy o obowiązku obrony ojczyzny. To jest ustawa, która ma nie tylko uporządkować, ale przede wszystkim jest to ustawa, która ma stworzyć podstawy prawne, także stworzyć instrumenty finansowe dla radykalnej rozbudowy naszej armii, zarówno jeżeli chodzi o jej skład osobowy, jej wielkość.
Mógłbym powiedzieć, że Projekt ustawy o obronie ojczyzny dotyczy gruntowych, gruntownych, fundamentalnych zmian, jeżeli chodzi o polskie siły zbrojne.
Jak sami słyszeliście, minister obrony narodowej przedstawił projekt ustawy o obronie ojczyzny. Obecnie Wojsko Polskie liczy około sto jedenaście i pół tysiąca żołnierzy zawodowych i trzydzieści dwa tysiące żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej. Nowe przepisy przewidują, że polska armia docelowo zostanie zwiększona do około trzystu tysięcy żołnierzy, przy czym dwieście pięćdziesiąt tysięcy będą stanowić żołnierze zawodowi i pięćdziesiąt tysięcy Wojsk Obrony Terytorialnej. Póki co nie przewiduje się planów powrotu obowiązkowej służby wojskowej, tylko armia ma się powiększyć dzięki uposażeniu dla nowych żołnierzy. Mówimy tu o czterech tysiącach złotych brutto, zwolnionych z opodatkowania. Sama kwestia rozwoju polskiej armii, choć robi wrażenie, to niestety są to dodatkowe koszty, a tych w przypadku dalszej ekspansji rosyjskiej nie brakuje, ponieważ polska gospodarka nie traci tutaj tylko na drożejących surowcach, ale też na niepewności rynków. Dobrze ten fakt oddaje słabiejący kurs złotówki. Ostatnie badanie P I E i B G K pokazało, że trzydzieści cztery procent badanych firm w naszym kraju uważa, że dalsza ekspansja Rosji na Ukrainę może mieć silny, negatywny wpływ na ich działalność. Największy odsetek obaw zaobserwowano wśród firm branży transportowej i logistycznej. Ukraina jest też czwartym odbiorcą polskiego eksportu spoza krajów U E, a wiele wskazuje na to, że może tam dojść do załamania gospodarczego jak w czasie rosyjskiej inwazji na Krym w dwa tysiące czternastym roku. O planach ochrony ukraińskiej gospodarki mówił we wczorajszym wystąpieniu prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski.
Тому ми запускаємо програму економічного патріотизму. Це додаткові стимули для локалізації нашого виробництва, цільові програми підтримки окремих галузей, зменшення податкового навантаження на бізнес та обмеження перевірок. Це стимули для залучення коштів населення у бізнес, зниження П Д В на бензин та дизель, що зменшить ціни на заправках.
W tej wypowiedzi widać jeszcze jedną istotną kwestię, a konkretnie nieco większy strach, ponieważ wcześniejsze orędzie do narodu z dwudziestego pierwszego lutego miało nieco bardziej wyniosły charakter. Na ten fakt zwracają też uwagę osoby analizujące nastroje u ukraińskich elit.
Ми на своїй землі. Ми нічого і нікого не боїмось. Ми нічого і нікому не винні. І ми нічого і нікому не віддамо.
І ми в цьому впевнені.
Widać więc wyraźnie, że Ukraina znajduje się obecnie w sytuacji niepewności, a ta niepewność będzie się przekładać na całą Europę, jak i resztę świata. Jednak co martwi najbardziej, to obecnie brak hamulca dla działań Władimira Putina, ponieważ główna karta przetargowa w postaci Nord Stream dwa póki co przepadła, więc prezydent Rosji, aby uniknąć kompromitacji, będzie musiał pokazać swoim obywatelom, że ruchy ze strony Kremla mają głębszy sens, a separatystyczne republiki Ługańska czy też Doniecka raczej nie wystarczą, ponieważ w powietrzu dalej wisi sprawa Ukrainy, która ostatnimi czasy coraz bardziej zbliża się w stronę Zachodu, czego dowodem były ostatnie dążenia do NATO. Niestety we wtorek Rada Federacji Rosyjskiej wydała zgodę na użycie sił zbrojnych poza granicami kraju w związku z sytuacją w Donbasie. Rada Federacji Rosyjskiej zakłada, że będą to siły pokojowe. Mają być one przeznaczone do zapewnienia pokoju w Donbasie oraz ochrony społeczności rosyjskiej. Rzecz w tym, że pod słowem pokój kryje się tutaj raczej chęć wojny, a Putin, mając pozwolenie na użycie sił zbrojnych przeciwko obcemu państwu, może przecież wykorzystać je przeciwko Ukrainie. Pytanie tylko, jak daleko ma zamiar się posunąć. Osobiście, tworząc ten materiał jeszcze dziś o dziesiątej rano dwudziestego trzeciego lutego, ponownie odwiedziłem Rosja dwadzieścia cztery, czyli państwową rosyjską telewizję, i seria wiadomości dosłownie w ciągu ostatniej godziny wskazuje na to, że Rosja wciąż szuka kolejnych pretekstów. W końcu jak wytłumaczyć tytuły takie jak seria eksplozji grzmiała dziś w centrum Ługańska, jak także czy wojna została wypowiedziana dziennikarzom. Oczywiście w rozumieniu tych rosyjskich. Do tego, skoro Biały Dom oświadczył, że nie będzie spotkania Blinken-Ławrow, ciężko raczej mówić o nadziei na dyplomację.
Now that we see the invasion is beginning and Russia has made clear its wholesale rejection uh, of diplomacy, uh, it does not make sense to go forward with that meeting at this time. Today I sent uh, Foreign Minister Lavrov a letter informing him of this.
Co więcej, zdaje się, że Putinowi jakoś zasadniczo nie zależy na rosyjskiej gospodarce. Dlatego te wszystkie sankcje, pomimo tego, że z pewnością bolą kremlowskie elity, tak warto mieć na uwadze, że prezydent Rosji robi teraz to wszystko w imię pewnej ideologii, w której, jak to już wielokrotnie powtarzał, największą tragedią dwudziestego pierwszego wieku był rozpad Związku Radzieckiego.
Прежде всего следует признать, и об этом я уже говорил, что крушение Советского Союза было крупнейшей геополитической катастрофой века. Для российского же народа оно стало настоящей драмой. Десятки миллионов наших сограждан и соотечественников оказались за пределами российской территории.
Dlatego osobiście raczej nie spodziewałbym się tutaj pokojowych rozwiązań, tym bardziej, że duży odsetek Rosjan zamieszkuje także częściowo na północy Ukrainy, w tym spora diaspora żyje w Charkowie, mieście wielkości Warszawy. Do tego dochodzą tereny na południe, umożliwiające lądowe połączenie z Krymem. A na koniec nie można też zapominać o kwestii Odessy oraz o okolicach nieopodal Naddniestrza. Będzie to raczej ciągle powodować napięcia, tym bardziej, że Rosjanie widzą w Ukrainie ciągle swoją strefę wpływów. Jednak to się nigdy nie zmieni, dopóki część imperialistycznych rządów nie zmieni swojej chorej żądzy władzy nad wszystkim i nad każdym. Dość ładnie ubrał to w słowa ambasador Kenii na łamach O N Z. Dlatego kawałek teraz wam puszczę.
Rejected irredentism and expansionism on any basis, including racial, ethnic, religious, or cultural factors. We, re- we reject it again today. Kenya registers its strong concern and opposition to the recognition of Donetsk and Luhansk as independent states. We further strongly condemn the trend in the last few decades of powerful states, including members of this Security Council, breaching international law with little regard.
Podsumowując, Władimir Putin raczej nie zaprzestanie na dwóch separatystycznych republikach, a jego aspiracje, biorąc pod uwagę wypowiedzi lidera Rosji oraz jego najbliższych współpracowników, sięgają znacznie dalej, co w efekcie mogłoby się przerodzić w najgorszym wypadku nawet w europejski konflikt, ponieważ w pewnym momencie będzie trzeba temu powiedzieć stop. W najbliższym czasie, jeśli obserwujecie Flight Radar, będziecie mogli zobaczyć liczne loty wojskowe mające miejsce na terytorium naszego kraju z uwagi na zagrożenie ze strony Rosji oraz ćwiczenia Cyber Strike, mające na celu sprawdzić zdolność do szybkiej relokacji jednostek Sojuszu Północnoatlantyckiego. Wczoraj mieliśmy nawet okazję sprawdzać część z tych maszyn na naszym live'ie, który dziś też się odbędzie około godziny dziewiętnastej. Serdecznie Was na niego zapraszamy. Co natomiast dalej czeka Rosję i Ukrainę? Cóż, ja osobiście nie przewiduję świetlanej przyszłości, ale liczę na to, że sami wyrazicie opinię w komentarzach. Dziękuję Wam za dzisiaj i trzymajcie się. Cześć!